Witam, witam was widzowie na moim kanale, ja jestem Enttiert, a to kolejny odcinek z A O H dwa. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie Rzeczpospolitę Obojga Narodów, czyli zrobiliśmy Unię z Litwą. I tak, mamy, jesteśmy pierwsi na świecie, jesteśmy najwięksi, drugi jest U S A i trzeci jest Francja. Jakoś trzecia jest Francja w Europie, ale tak powiem, my chcemy być najpotężniejsi. To niestety, ale trzeba naszego sojusznika, że tak powiem, zdradzić. Niestety, takie, takie, takie są czasy. I no. Francja nie będzie łatwa, ale mam pełno pieniędzy, to sobie myślę, że z nią poradzę na spokojnie, ale wszystkie małe armie przetransportujmy. Pod granicę, tu nic, jeszcze sobie wejdę tak. Armia, gdzie mam armię? Tu mam pełno. To weźcie to tu. I dobra, będę rekrutował wojsko, asymilacja. Mamy dużo pieniędzy, więc na spokojnie sobie możemy wszystko, wszystko wyrekrutować i to nie mało wojska i no. Zobaczymy się, jak już po prostu wiecie. Wyrekrutuję wojsko. Dobra, ogólnie wyrekrutowałem sobie już wojsko, ale też wziąłem sobie, zwiększyłem towary i inwestycje, zmniejszyłem znaczy i badania powiększyłem, żeby nam... O Jezus, z klikiem, żeby nam produkowały żarówki, a żarówki jak nam produkują, to mamy po prostu na przykład, nie wiem, tańsze wojsko, y, więcej ludzi. Ale tak, wyrekrutowałem bardzo dużo wojska, tu jest główna nasza armia, tu mam bardzo mało. Tylko chcę ich tu szybko odciąć i tą armią zaatakować to. Niemcy też wezmę do tej wojny. A Francja, widzimy ich wojsko. Tu jest jedynie dziesięć tysięcy, tu nic nie ma, tu jest trochę, bo wszystko płynie na wybrzeże Kości Słoniowej, ponieważ Francja im wypowiedziała wojnę. Ale no. Niestety, ale musimy naszego sojusznika zdradzić z Niemcami. No i klikam. Screenshota zrobiłem. Dobra, trzeba szybko zająć Włochy. Odciąć też, żeby nie mieli dostępu w ogóle. Będą musieli płynąć dwa razy dłużej. Ale dobra. Też w ogóle kupię... Ostatnio teraz gram w taką jedną grę. Git jest. Myślę, że jak skończę, przejdę jakby swoją kampanię, bo nie da się mieć dwóch save'ów, to myślę, że ją nagram. A no, takich klimatów to jeszcze chyba na kanale nie było, ale myślę, że się spodoba, nie? Mam nadzieję, że, że się spodoba. O, czemu Niemcy tu teren dostają? A, bo to ich niby ziemię. A, dobra, walić to. Niemcy przyjęli? Przyjęli. To dobrze.
Tu, tu trzeba pomóc. Francja może teraz nie mieć w ogóle pieniędzy, żeby... O, płynie wojsko francuskie. Żeby nie mieć w ogóle, nie ma w ogóle pewnie pieniędzy, żeby re-, wyrekrutować wojsko, ponieważ prawie wszystko wysłali... Niech idzie to na Paryż. Ponieważ prawie wszystko wysłali na Wybrzeże Kości Słoniowej i stracili. Ale w sumie jak stracili wojsko, to będą mieli dużo zarabiać będą teraz, ale nieważne. Mam nadzieję... O, tu jest jakieś wojsko, no ale buta przejmiemy, to wszystko przetransportujemy do góry. I no myślę, że Francja nie będzie miała szans. Tu właśnie, tu mamy jeszcze wysepki są Francji. Prawie o nich zapomniałem. Tu dorekrutować, żeby mi się nie wbili. Dobra, tu wejdźmy. Tu tak, tu tak. Tu mi się desantuje trzy tysiące, ale co to jest trzy tysiące dla polskiej armii? Polsko-litewskiej w sumie, ale no dobra. Cyk, cyk i... A, dobra, to całe. I myślę, że odetniemy już w ogóle front. Dobra, dziewiętnaście tysięcy niech idzie gdzieś tam. No wojska dosyć mamy sporo, no. Aha, czemu to tak nie mogą? Dobra, trudno. No, Francja, Niemcy przyjmują, bo Niemcy to nie mają w ogóle je-, jednostek na swoich kratkach, ale dobra. Nieważne. No, próbujemy atakować, no ale no co, no, nic nie zrobimy. No, Niemcy tu sobie dam im ten skrawek, a ja sobie po prostu wezmę Francję i tu cen i dobijemy Włochy potem, myślę. Czemu nie mają z Iranem wojnę? Nie wiem, nie wnikam. Ale dobra. Weźmy sobie na wysepki. Na Korsykę i Sardynię. Nigdy nie wiem, która to która. Ale no. Ogólnie też była, no, tygodniowa przerwa ponad na kanale, ale no... Miałem pomysł, żeby coś zrobić troszkę większego, ale nie wypaliło, że tak powiem, zbytnio. I no, i po prostu przerwa też się przyda. Mamy jeszcze wakacje, też chcę sobie odpocząć. Chociaż odpocząłem już rok. I zacząłem nagrywać dopiero w-, przed wakacjami, ale nieważne. <laughs> Uznajmy, że tego nie było. Czemu to jest francuskie wojsko? Nie mam pojęcia. A dobra, zabezpieczę sobie granicę, żeby mi się tu nie weszli do państwa. Tu do Frankfurtu. To idzie Calais. Cyk. To już tu z Paryża atakujemy. No nie, no to już koniec jest moim zdaniem Francji. Raz dojdziemy aż pod Hiszpanię. O kurde. Aj, tu zapomniałem. Kurde. Tu mi się wbijają kawał jakimś gówno armią, że tak powiem.
Dobra. O, mamy żarówkę jedną. To weźmy ten przyrost ekonomiczny, niech będzie. Bo nie wiem w sumie w co. I tu mi nowy. Weszli, kurde, i ja będą mi tak łazić po tym, łazić, kurde. Wkurzające takie trochę. Chyba że tu i zostanie jeden. Tu jeszcze mamy to dwanaście tysięcy, to niech to Alborg. A Alborg, jak, jak to się czyta, nie wiem zbytnio. Bo to po da, dań, po, po duńsku. Ale to, one, one tak zawsze te jednostki dziwnie chodzą. E no. No nie, wy tu. Dobra. pięć tysięcy. A znowu odetniemy kawałek Francji. <laughs> Tu, kurde, zabezpiecz te granice. Niech tak będzie. O, no i dobrze, że zabezpieczyłem, bo by mi, kurde, wleśli i mnie otoczyli w sumie i bym tracił jednostki. Bo jest też taka mechanika, że po prostu umierają, bo nie mają zapatrzenia, jak są otoczone, czy coś takiego. Niby skromna, ale jest. Lepsze to niż nic. Dobra, no nie, no to już koniec Francji, tylko tu. Tu mi wchodzą te debile. Weź tu z Paryżu piętnaście tysięcy, no niech idzie. I zabezpieczy granicę. Tu idziemy do Bresta. Jak tam w ogóle z budżetem, bo nawet nie patrzyłem na pieniądze, czy mamy je, czy nie, ale chyba tak. A jeszcze tą, te wyspy musimy ich. Eee, nie, no mamy git. Dalej tego buta nie mieliśmy. Czego tu ma... Nie, czemu tu Madagaskar płynie? Nie mam pojęcia. Kto ma wojnę z Madagaskarem? Hiszpania. Nie, Portugalia. Nie wiem, czemu Madagaskar tu płynie. Mam to trochę, mam to gdzieś, ale no. Jezu, gdzie ta armia pole... O Boże. Ale dobra. Niech idzie. Tu, tu, to tu. sześć tysięcy tu, dwanaście niech się cofnie. Tu, o! Kurde, no tu. Jezus Maria. Wkurzające. Dobra, ja ich po prostu dobiję i nie będę nic o tym. Dobra, podbiliśmy już całą Francję. Więc teraz jakoś trzeba sensownie... <coughs> Więc teraz trzeba jakoś sensownie granice. Jeśli na pewno tylko setki. Jeśli dobrze nie mylę.
No i co?
Czy widzisz te gruzy na szczycie?
Ósemki
Tam wróg twój się kryje jak szczur. Musicie, musicie, musicie za kark wziąć i strącić go z gór.
Dobra. O Boże.
I poszli szaleni zażarci, i poszli zabijać i mścić.
Niemcy Przegrałem. Dobra, widzę, że już nie
I poszli jak zawsze uparci, jak zawsze za honor się bić. Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy pili polską krew.
No kurde, czy ja z nimi mam dalej sojusz? Nie, czy ja mam dalej z nimi sojusz? No. Z trzeciego miejsca już są sześćdziesiąt czwarci, więc...
Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew.
Le, le, le... Nie poszło zbytnio dobrze. Teraz kolejnym celem w następnym odcinku ja myślę, że będą Włosi.
Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni.
Dlaczego? Dlaczego oporu nie będą w stanie mieć? Po prostu dobijamy ich tak jak może.
I wszystkie maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi.
Polska będzie. O, to dobra. Dobra. A. Już będę. Ale tutaj znowu się stanął.
Królewicz przez ogień straceni, nie jeden z nich dostał i pan. Jak ci Siery szaleni, jak ci spod Racławic lat.
Nie, nie wiem, to Dobra, jedź.
Królewicz i Peter szalony, i doszli i udał się szum, i sztandar swój biało-czerwony zatknęli na gruzach wśród mur.
No znowu w tym pieprzonym Wałbrzychu! Dobra, Poszła. O, na ziemię.
Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy pili polską krew.
O, kurde. Ej. Mam nadzieję, że nie mam tyle wojska, nie.
Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew.
Da się całe. Nie, Niemcy się bardzo nie.
Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni.
Niemcy
I wszystkie maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi.
Dobra. To było pierwsze. Ale dobra, odcinek krótki, pięćdziesiąt A O B siedemnaście minut. Ale myślę, że dosyć sporo się działo. Zdobyliśmy Francję, zaatakowałem. Zdobyliśmy Kongo, Brazylię to zdobyliśmy Nieważne. Więc no, ja bym to zakończył. Cześć.